I mam zaszczyt powitać Państwa na konferencji ReForum.eu na temat współpracy polsko-norweskiej, podczas której będziemy omawiać sprawy dotyczące energetyki, technologii morskich i bezpieczeństwa. Konferencję organizuje Fundacja PANTAREY na czele z panią Mają Ruben, panią prezes fundacji, i panem Michałem Specjalskim, wiceprezesem. Chciałbym przede wszystkim podziękować naszemu partnerowi głównemu, Uniwersytetowi Gdańskiemu, a w szczególności Wydziałowi Filologii na czele z dziekanem profesorem Maciejem Michalskim i Instytutowi Skandynawistyki na czele z profesor Marią Siwińską. Gorące podziękowania chciałbym złożyć na ręce pani doktor Karoliny Drozdowskiej, adiunkt w Instytucie Skandynawistyki i opiekunowi Koła Tłumaczy Ustnych Języków Nordyckich Sensu Stricto. Chciałbym też bardzo gorąco przywitać naszych gości z Norwegii, przede wszystkim pana Tura Bukkvolla, który za chwilę wygłosi swoją prezentację, oraz pana Georga Oftedala, który dotrze do nas trochę później. Chciałbym przywitać pana komandora, doktora habilitowanego Grzegorza Krasnodębskiego, prodziekana do spraw nauki Wydziału Dowodzenia i Operacji Morskich Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni oraz pana Krzysztofa Szymichowskiego, pracownika Instytutu Badań nad Bezpieczeństwem i byłego wykładowcy Akademii Morskiej w Gdyni. Chciałem przywitać wszystkich naszych prelegentów, którzy zabiorą głos podczas dzisiejszej konferencji. Ale zanim zaczniemy obrady, chciałbym oddać głos pani doktor Karolinie Drozdowskiej.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło móc przywitać Państwa na dzisiejszej konferencji. Ja się nazywam Karolina Drozdowska, jestem adiunktem w Instytucie Skandynawistyki Uniwersytetu Gdańskiego i jestem opiekunem Koła Tłumaczy Ustnych Języków Norweskich Sensu Stricto. Nasze koło jest współorganizatorem dzisiejszej konferencji i jeśli obejrzą się Państwo teraz i spojrzą w górę, za tymi szybami, które widać tam na górze, siedzą nasi tłumacze symultaniczni, którzy będą dla Państwa tłumaczyć dzisiejszą konferencję.
Tłumacze będą tłumaczyć z języka polskiego na norweski i z norweskiego na polski. Tłumaczami dzisiaj są studenci trzeciego, czwartego oraz piątego roku skandynawistyki linii norweskiej. Proszę pamiętać, że to są studenci, którzy wykonują tą pracę w ramach wolontariatu. To będą przyszli profesjonalni tłumacze, natomiast na razie są to studenci, więc proszę też o wyrozumiałość dla ich ewentualnych niedociągnięć i potknięć, których zresztą mam wrażenie, że nie będzie, bo tłumacze są świetnie przygotowani i bardzo kompetentni. Ta sala, w której znajdujemy się w tym momencie, to jest sala teatralna budynku filologicznego. Jest to najnowocześniejsza sala tego typu na Pomorzu, umożliwiająca jednoczesne tłumaczenie symultaniczne na 8 różnych języków. Natomiast Instytut Skandynawistyki, który współorganizuje w osobie koła tą konferencję, to obecnie największa i lubimy myśleć, że najlepsza jednostka kształcąca studentów na kierunku skandynawistyka w naszym kraju. Nasz instytut obchodził w zeszłym roku 40-lecie. Kształci studentów na linii norweskiej, szwedzkiej i duńskiej. Na każdą z tych linii przyjmowanych jest co roku 20 studentów. Oprócz tego od niedawna mamy dodatkowo linię fińską, na którą nabór jest co 2 lata i planujemy otwarcie linii islandzkiej. To tyle, jeśli chodzi o mnie i o chwalenie się naszym instytutem oraz naszym kołem. Ja już nie zabieram więcej czasu i życzę Państwu miłej konferencji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy pani doktor.